Cześć, jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur, zasubskrybuj nas. Dzięki! Cezary Baryka dorasta w Baku, w bogatej rodzinie polskich emigrantów. Wybuch I wojny światowej powoduje, że ojciec, Seweryn, zostaje wcielony do armii rosyjskiej. Wówczas Cezary zostaje pod opieką matki i zaczyna się buntować. Gdy wybucha rewolucja w Rosji, Cezary zachłystuje się hasłami równości i nienawiści do bogaczy. Donosi na matkę, wspiera konfiskatę majątku ukrytego przez ojca. Skutkiem rewolucji jest nędza, głód, śmierć Jadwigi Barykowej. Na robotach publicznych w porcie oraz chaos i rzezie w Baku. Te doświadczenia burzą wiarę Cezarego w piękną, sprawiedliwą rewolucję. Po latach Cezary spotyka się z ojcem, który w czasie trwania wojny przeszedł na stronę polską i walczył w legionach Piłsudskiego. Seweryn chory, ale pełen nadziei namawia syna, by wyjechał do odrodzonej Polski, opowiadając mu po drodze o wizji kraju szklanych domów, symbolu nowoczesnej, sprawiedliwej ojczyzny. Cel opowieści jest oczywisty. Ojciec pragnie umocnić więź emocjonalną syna z ojczyzną, podsycić w nim ochotę powrotu i działania na rzecz odrodzonego kraju. W czasie podróży Seweryn umiera, przekazując synowi nazwisko znajomego, Szymona Gajowca, a Cezary sam przekracza granicę. Zderzenie z rzeczywistością, czyli brudem i biedą, zmusza go do przykrej refleksji, że Polska wcale nie jest tą idealną krainą z opowieści ojca, co rodzi w nim pierwszy wielki zawód i krytyczny stosunek do rzeczywistości. W myślach Cezary zwraca się do ojca: gdzież są twoje szklane domy? W Warszawie Cezary korzysta z pomocy Szymona Gajowca, zajmującego wysokie stanowisko w Ministerstwie Skarbu polskiego rządu. Zaczyna studiować medycynę. Z poczucia obowiązku oraz pod wpływem atmosfery wstępuje do wojska, by walczyć w wojnie polsko-bolszewickiej. Tam poznaje Hipolita Wielosławskiego, któremu ratuje życie, a wynikiem tego jest zaproszenie Cezarego do majątku w Nawłoci po zwolnieniu z wojska. Pobyt w Nawłoci odsłania przed Baryką dwa światy: beztroskie próżniacze życie ziemiaństwa oraz nędzę chłopów. Romans z wdówką Laurą, tragedia zakochanej Cezarym Karoliny otrutej przez zazdrosną Wandę Okrzyńską i pustka szlacheckiego życia uświadamiają Cezaremu, że ta klasa społeczna nie jest zdolna do prowadzenia Polski ku lepszej przyszłości. Wyjazd do Chłodka, ubogiego folwarku, również należącego do Wielosławskich, to decyzja Cezarego, by zapomnieć o zawiedzionej miłości i zobaczyć prawdziwą Polskę. Tam obserwuje skrajną biedę komorników, ludzi nieposiadających roli, choroby, głód, brak jakiejkolwiek opieki. To kontrastowe zestawienie wytworne i pełen zabytków Nawłoci i nędzy Chłodka budzi w nim na nowo myśl o konieczności rewolucji społecznej. Ale pamięć o krwawych skutkach rewolucji w Baku nie pozwala mu ślepo w nią uwierzyć. Jest rozdarty między pragnieniem sprawiedliwości a lękiem przed powtórką rosyjskiego horroru.
W trzeciej części Cezary wraca do Warszawy. Wraca na studia medyczne. Pomaga Gajowcowi przy pracy nad książką o Polsce i programem stopniowych reform państwa, a jednocześnie rozmawia z komunistą, Lulkiem, który wzywa do rewolucji i obalenia państwa burżuazji. Konfrontacja tych dwóch opcji, powolnych reform i brutalnej rewolucji sprawia, że Cezary nie identyfikuje się w pełni z żadną stroną. Widzi niesprawiedliwość, ale też wie, jakie koszty niesie ze sobą rewolucja. W międzyczasie w Warszawie zjawia się Laura, już mężatka, która ostatecznie kończy znajomość z Cezarym. Dlatego na końcu podczas robotniczej demonstracji idzie sam przed tłumem w stronę Belwederu, naprzeciwko oddziału żołnierzy skierowanych do stłumienia demonstracji. Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!